Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z serii Samotronic, jak widzicie, znaczy raczej nie widzicie, o tam, tam, tam widzicie. Jest z nami Lukas e, e, przypalony, e, w piekarniku go zamknęli i siedział tam dwie godziny. Zbiera sobie beleczki, a my sobie zasiadamy do czwóreczki i <laughs> zbiera beleczki i zasiadamy sobie do czwóreczki, a my sobie lecimy.
Tak, witam serdecznie.
<coughs> No szybko się orać. Trzeba się śpieszyć, tak się śpieszę, że aż lewe powietrze łapie jak skania, kiedy trzeba hamować ze stu pięćdziesięciu do zera. Co? Tak a propos, to nie wiem, z czego dzisiaj lewa zrobić, wiesz? Czy z Rocketa, czy z E T S-a? Czy z tego i z tego?
Tego ci niestety... Dobra. Ale może z tego i z tego, tak.
Jakaś podpowiedź?
Rurka, rurka. Nie, to, to mówi, że się wyrobimy? <laughs> Mówi, że się wyrobimy to i to nagrać?
Co?
Żeby jeszcze lewika robić?
A do dwudziestej się nie wyrobimy?
A, no nie, nie, dobra, zrobimy się faktycznie.
No, gdzie by do osiemnastej lewe odpalał? Chyba cię coś boli.
Faktycznie, przepraszam. Przepraszam za moje, za moje złe zachowanie.
A króliki masz nakarmione? Że tak się zapytam?
Tak, no tak, no po to wtedy mnie tak nie było po piętnastej, tak.
A, dobrze, dobrze. Papa tera, Lucky patrz, papa tera, lucky patrz. Słońce do, cap do cabrio.
Niedobrze tak nagrywać parę odcinków z rzędu, co? Tak nie ma po...
Przez Włochy chcę, chcę śmigać Italią, co?
Mówię, że niedobrze tak nagrywać parę odcinków z rzędu, bo nie wie, ten, bo nie wiesz co mówić już po drugim odcinku.
No właśnie, to jest tak trochę, no co mogę mówić o...
No, no, możesz powiedzieć, jaka ładna pogoda jest.
Przez Włochy chcę śmigać Italią, nie?
No.
Codziennie robić sobie cardio. Papa tera, <laughs> lucky patrz. No, no, co mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że w tym sezonie będziemy mieli po tej zimie piętnaście tysięcy na koncie. <laughs> Dobra, wyjaśnione, nie? Szybko i sprawnie.
Fryteczek nie chcesz?
Co?
Fryteczek nie chcesz?
Preczek, a nie fryteczek dał, nie?
A, fryteczek, ja fryteczek zrozumiałem.
Fry o, fryteczek, a ja fryteczek zrozumiałem.
No.
Tak bynajmniej powiedzieli się.
No to, no nieważne.
Pozdrawiam serdecznie, nie? Jak chcesz fryteczek, pyreczek?
Dobra, jak coś to jadę już na tamte pole, nie? No.
Dobra, ale będzie oporowe układanie, nie?
No.
O, w czwórce też hamulce do roboty, wiesz, ci powiem.
Tak mówisz?
No, mówię. <laughs> Przez Włochy chcę, chcę śmigać Italią. Papatera, lucky punch, papatera, lucky punch. Dobra, jazda.
Lecimy sobie cabrio. DiCaprio. Nie wiem, co ja w ogóle gadam, ale...
Też nie wiem.
<coughs> Kurde, fajnie by było tu jakiś drugi ciągniczek mieć większy, wiesz? Znaczy, nie jest potrzebny, ale...
No, praktycznie.
W przyszłości by się na pewno przydał za dwa sezony, nie?
Ale by się przyda. No wiesz, w przyszłości na pewno.
Byśmy sobie na... Ty, ja bym sobie orał, a ty byś sobie mógł za mną siać od razu, by były akcje na dwa i w ogóle.
Hmm.
O, tutaj czekamy.
Piękne.
I raczej tutaj mogę wam widzowie powiedzieć, że nie będzie Dojczyka na tej serii.
To prawda, to prawda, ale z Torkiem też można tak. Tam. Torek też to sobie dał radę. No co prawda go delikatnie, po...
Z czym?
no z siewnikiem, z tym zestawem.
No i pod górkę jechałeś trzy na godzinę.
Może delikatnie. No dobra, ale bym dał radę.
<laughs> Nie ma sensu w ogóle siać.
Niby nie, no, ale nie.
Dobra, to ty będziesz siał, te trzy na godzinę. Ja zrobię całe pole, a ty zrobisz dwa przejazdy. To ma jakiś sens w ogóle, człowieku? Myślisz, co ty gadasz?
Wiesz, ale mówisz, żebyśmy... No dobra, nie masz. Nie, nie masz. Ale akcja na dwa by była? By była. Może, nie wy...
Kurwa, no.
jako... może jakoś nie mocno wydajna, bo to raczej nie jest wydajne. Ale no wiesz.
No widzisz, właśnie jest, tylko jakby się nie siało z, z jakimś zastranym zetakiem, który ma sześćdziesiąt koni, pięćdziesiąt.
Albo widzisz, jeszcze... O mój Jezu. Opera mi się włączyła na YouTubie. Eee, co chciałem powiedzieć? Wiesz, na przykład można Zetorka podczepić do pługa czwórkę do siewnika, tam wiesz.
Też sobie nie daje rady.
Nie, jak z pługiem normalnie sobie daje.
No, na płaskim. Pod górę zdychasz.
No to wiesz. Wiesz, napad, no, no. Ale tamte pole z tyłu masz krzywe? Nie ma krzywego, tak, no.
<laughs> Ale ty masz za to krzywy ryj, wiesz?
Ale nie, nie, nie zaprzeczę, no.
<laughs>
No, a tak było, no, by było, no.
No, trzydziestka ma szesnaście biegów.
Tak bywa, no. Natury nie oszukasz, nie? Ty dam szesnaście.
<laughs>
To co mi odejdę.
Jak tam zbieranie idzie? Dojechałeś już chociaż?
Dojechałem, dojechałem. Zbieram.
Że masz zebrane, masz połowę chociaż?
No.
Po, pola? O.
Czekaj.
Dobrze.
A ty będziesz tylko tamto pole orać?
Papatra.
Tamto pole będziesz tylko orać, czy jeszcze jakieś?
No tylko to, bo więcej chyba nie zdążę, wiesz?
A co?
No, jak się pytam. Pitać się nie można.
Nie.
Rozumiem.
Krzyworyjców nie przyjmuję.
Więc...
Co? No.
Rozumiem.
O, <laughs> nie, no nie, nie. No, myślę, że w następnym miesiącu też sobie będziemy mleczko sprzedawać, albo za dwa. Od krówek znowu.
No, raczej na pewno. A ile już mleczka jest?
Bo ile właśnie ma, chciałem to powiedzieć, sześćset dwanaście litrów. Ale teraz jeszcze jedna nam doszła mleczna, nie?
No tak.
Jeszcze, znaczy, no jeszcze jedna para, nie? Jeszcze raz tyle.
No dwie, dwie krówki.
Czyli teoretycznie, no, tak dziewięćset litrów na pewno powinno być.
No raczej tak. No jak dwie krówki już takie większe dawały ci sześćset litrów ile? Kwietnia, czyli to jest cały kwiecień, cały maj, czerwiec, cztery miesiące, to będziesz miał już na przykład tysiąc dwieście, tak? Przez ten sam czas. Po części coś tam się opłaca. Tak, no właśnie.
No nie opłaca się, sprzedaję krowy. <laughs> No, Lukas mnie wkurzył i cały czas mi gadał, że ja bym jeszcze kupił krowę, ja bym jeszcze kupił krowę. Co kupiłem?
No to dobrze, no czy ja, no, czy ja mu coś mówię, że źle kupiłeś? Dobrze kupiłeś, tak. Nawet jak przyjdzie nowe mleko, to też bym kupił jeszcze, chyba kupił z dwa.
No ty akurat jesteś mądry, no.
Dwie.
Zwierzę... T tak, powiem ci tak, ty jesteś dział zwierzęcy, jeżeli chodzi o, o, o doradzanie, nie? Gospodarcze, a ja to jestem dział maszynowy, nie?
O, rozumiem. Dobrze, rozumiem.
<laughs>
Dobrze, jak masz.
No. No, mi się wydaje, że ten Massey to był dobra inwestycja. Bynajmniej według mnie.
Masy, masy. A, teraz mówisz o tej nowej serii. Tak? Nowej, nie nowej, ale no.
<sighs> Czy ty kurwa musisz tak wszystko zdradzać?
E, co? Ja nic nie mówię.
Nie od, od a może tak od zera, co? Wiesz?
Nie no. Nowa seria, ale nowa seria może być też starą serią. Tak powiedział.
Cóż, lepiej nie kombinuj, bo jak ktoś ogląda dokładnie odcinki, na pewno to wychwyci.
Teraz dla mnie. Tak się jak już się wygadaliśmy, tak? Już na ostatnim odcinku. Ty się wygadałeś.
Ale nie z tym akurat.
Ale, ale, no, to jak?
<laughs> No teraz to już jest cała seria wydana.
To nie, ja nic nie mówię.
Ja powiedziałem to, ty powiedziałeś drugie i już żadnych niespodzianek tam nie ma na tej serii, tak naprawdę.
No to. Moja wina, że zaczynałeś temat, mogłeś nie zaczynać. <laughs> Proszę cię, twoja wina.
<laughs> A moja wina, że... A moja wina, że ty powiedziałeś?
Ale ty zacząłeś temat.
No nieważne, bo zaraz, zaraz ten, ty mi wyciągniesz ciągnika, ja też wyciągniesz ciągnika, tak?
A to co? Dobra, powiem, powiem ci tak, nie? Idź se tam sam nagrywaj, a ja z Diffim zakładam swój team. Trzymaj się.
Dobrze, trzymaj się. Trzymaj się, nara.
<laughs> Ale to było synchro, nie? Trzymaj się.
No, trzymaj się, trzymaj się.
No, czwórkę też by się przydało, żeby się trzymała, bo...
Nie, no, to jest.
Dobra, no, nie wyszło w życiu nam, no.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Ale to już było. I nie wróci więcej.
I na szczęście nie wróci więcej.
Ale co? Nie wiadomo, może jeszcze kiedyś będzie jakaś nowa seria i wydawanie się, nie? Co na tej serii będzie. Co?
Co nie? A nie.
<laughs> Jedziesz tam? Dojdziesz kiedyś w ogóle do mnie?
No przepraszam bardzo, ale dopiero co już jeszcze dwie, jedna, dwie bereczki. A co tam się
Cicho, bo liczyć, po, musiał policzyć, nie? Dokładnie. Co tam masz na koniec z matmy?
No, a co będę?
Dwóje?
Eee, przy, truje, jedyne. Co? Nie.
A co masz? Tak serio?
No nie, piątkę.
Na koniec?
No.
Z majcy?
Z, ma z majtek nie, nie, z majtek nie. Z majtek to chyba nowy przedmiot.
Jak?
<laughs>
Jak ty masz piątkę z majcy, jak zawsze miałeś ocenę na czwórkę z majcy? Przecież na półrocze nawet z majcy dostajesz czwórkę.
Ja, piątkę, o co ci chodzi?
No, jak żeśmy grali w The Huntera, to mówisz, że masz czwórę na półrocze.
To chyba z kimś innym grałeś, wiesz? Coś ci chyba ci pomyliło się, wiesz?
No. Aha, aha.
Nie no, serio. Ja...
Było tam prze przekupywanie, nie? Było, było.
Nie, ja serio, ja od czwórki z matematyki w życiu nie miałem.
Ja już tam widzę, jak tam flaszeczka poszła, nie? Co?
Wiesz, ja czwórki od początku swojego życia nie miałem z matematyki. To by wychodziłem.
A.
No, to nie wiem, chyba coś się pomyliło. Może ci chodzi, może pomyli, po, może ci się pomyliło z Polakiem, wiesz?
Nie, polski wiem, że z Polaka miałeś czwórę, a z religii piątkę bezbożniku.
Może też.
A w tamtym roku co miałeś?
Ty.
Z religii? A.
Lusterka ci się stłukły. Też piątkę.
To ja...
Lusterka.
Co?
Lusterka ci się z tym, że wbiły.
Czemu?
Czy wbiły nawet jakbyś nie miał po, po, połówki tego. Jak się nazywa? Luster.
Nie wiem, powiem ci, powiem ci tylko tyle, że wiem, o co ci chodzi.
No,
A w tamtym roku akurat też miałem piąt... czwórkę. Z piątkę z religii.
no bez włosów.
<laughs> No ty całe życie jesteś bezbożnikiem, ja w tym roku się bynajmniej postarałem, nie to co ty.
No.
Zacząłem chodzić do kościoła.
Przez przymus chyba, wiesz? Takie chodzenie przez przymus to też nie ma sensu.
Czemu? No widzisz, ale, ale się modlę, nie to co ty.
Dobrze, dobrze.
Bezbożniku. <laughs> Ej, to ja sobie będę zrzucał kostki, a ty będziesz układał, nie? No, zamienimy się, bo ty zawsze ty zrzucałeś.
Dobrze. trzydzieści trzy i pół tysiąca litrów.
O człowieku, to będzie więcej tego niż siano. I to dużo, dużo więcej.
No.
Pa, jak jedzie czwórka, nie?
Dobry, o kurde. O, ho, ho, nie ma to.
<laughs> Widzę, że hamulce jak w przyczepie, wiesz? O człowieku, powiesiła się.
Mm.
Dobra, niech tu stoi.
Tylko masz ha-, tylko chyba w tej czwórce masz hamulce na tył, na, na przód, co?
<coughs> No tylko na przodzie działają.
Ciurka, rurka.
Ale tu, człowieku, tu już prawie V-Max jest na tej przyczepie ułożony.
Rzucaj. No. Ursus.
<laughs> No teraz... <laughs> Teraz zobaczysz, co miałem ja, jak ty żeś mi tak rzucał. <laughs> Jak tam? <laughs> Idzie ci to układanie?
No dobrze.
Tak? O. O człowiek. Masz. Masz. Masz? Masz?
No.
Masz? <laughs> Ja już nie mam miejsca, gdzie praktycznie wrzucać te byki, nie? Jest tak już nawalone.
Ja ci na to poradzę.
Co?
Co ci na to poradzę?
No nie wiem, szybciej układaj, a nie.
<laughs>
<coughs>
No kurka, rurka.
No widzisz. A i tak już teraz przestałem rzucać. Jakbym ci tak całą przyczepę zrzucał w takim tempie.
No rzucaj.
Co?
No rzucaj.
Tak?
No co mi to pokaże. Teraz to rzucaj.
<laughs> O, chcę pokazać, że jest lepszy. Dobra, już tam trzy belki spadły na dół, ale dobra, niech już tam będzie.
A, jeszcze tam belki tam do krów spadły, nie? To tam możesz też mieć siano wchodzić.
Kiedy niby? Jakie?
No jak? Pomógł. To jest po-, podłoga dziurawa, wiesz?
<laughs> O, ty jesteś dziurawy, wiesz? Chyba.
Nie no, serio, nie no, serio.
Masz.
No tam mi nie rzucaj, ej, bo mi... No kurka, rurka rozwala wszystko, no. I muszę od początku układać, debilu.
<laughs> <laughs>
Rurka, rurka.
Dobra, nie marudź, tylko...
Weź z tego roboty.
Masz tam jeszcze, masz tam jeszcze, masz, masz. Kurde, już się naprawdę nie mieści.
O, furka, rurka, tylko czad... nie, że mam coś do Czadomena, nie? Ale Czadomen od góry do dołu, nie? To jest muzyka. Czekaj, bo...
Ale co?
Nie, bo Czadomen, jak ma muzyczki teraz, nie? To praktycznie Czadomen od góry do dołu mi ciągle leci.
No ja pier... Nawet tu do ciebie nie można wejść, nie? Tak jest napchany tych belek. <laughs>
To nie wiem, co za debil.
Ja nie wiem, co za debil to układa, że nie może nadążyć. O, tu widzicie, widzowie, sianko jest pięknie, nie? Kto ma najwięcej siana? Oczywiście, że rolnik, nie? A czemu ty tak szeroko układasz?
Co to? Przeszkadza.
Układaj w górę już teraz, a nie.
Dobrze. Nie wtrącaj się. To jest tam lepiej żyć.
Układaj tak jak ja, patrz.
Dobrze, ale później...
Żeby takie schodki były.
No dobrze, no ale chyba...
Ale to są dwie.
No,
Jedna śpi, a druga nie. No i co <laughs> zrobiłeś?
no jakieś dziadostwo. Mówię, że nazbierałem.
Dziurawe to ty masz ręce chyba całe, to nie?
Nie zaprzeczę.
Powiem to wszystko i ręce.
I ręce. Ja i ręki nie.
O człowieku, ale tam belka przez ścianę prześwituje, nie?
O kur... O, o.
Co?
Przewaliłem. Co, ta... Co tańczą?
Parabole?
Ale chłopiec... Tak, chodź zobacz. Tak zaczęły tańczyć, że wszystko się rozwaliły, nie? Ja cię...
No bo ty układasz od ściany do ściany, one ci tak będą tańczyć, nie możesz tak układać. No, weź murzyna do układania belek, nie?
Dziadostwo najgorsze.
Spieprzy robotę.
Jak chcesz, to sam sobie układaj.
Ja, układaj, układaj, no, podobno taki jesteś dobry układasz.
Jak będziesz tak mi gadał, to zaraz...
Od, od tej ściany też rób odstęp.
Rurka, rurka, odsuń się.
Dobra, już teraz zostaw, może nie wybuchną, a jak wybuchną, to mówi się trudno, będziesz nową układał. Parabole tańczą, tańczą parabole, tańczą, tańczą, tańczą parabole. Tańczy, tańczy Lukas, tańczy, tańczy Lukas, tańczy, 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 tańczy Lukas.
Wyłącz tą latarkę, co?
<laughs> Nie, nie wyłączę. Ja to naś...
Rzucam na to.
Ja, ja to naświetlam ci miejsce pracy, wiesz?
Jakie oczopląsu zaraz zostanę przez to światło, wiesz?
Ja robię masło oświetleniowe, o co ci chodzi?
Rurka, rurka, wyłącz to, bo jak cię trzepnę, to kostko.
Urka, rurka. Wyłącz. No zaraz coś mnie walnie. Czekaj.
O! Jakiś X, X, Q, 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 D, D, M, Q, Q, X, X, siedem, trzy, siedem, dziewięć. Bardzo spoko film i gierka dobrze nagrana, nie? Jak u jakichś dzieci z O B S-em, O B S-em ustawionym domyślnie.
Ale gdzie tak pisali?
Także dziękuję. Mi komentarz taki wstawili.
No, dobra, wyłącz to dziadostwo, dobrze?
Widzisz, jestem profesjonalistą. Nie to co ty, bambiczku.
Cieszę się.
<laughs> Co?
Cieszę się. No szkurka, rurka. Zaraz coś się zrobię. Włączysz to dziadostwo? O kur, jeszcze mryga. A ja ci, ja ci pomrygam, pamiętaj. Też ci będę taki, tak będę na złość robił. No, zostawisz to? No, kurka, kurka. Noż. No to się sam układa, wiesz? Jak masz taki, no.
<laughs>
Już tu latarkę mi włączono, ale mi nie dotykaj to nic. Noż.
Co? Układaj, układaj.
Widziałem ci coś.
Ale co widziałeś?
Kurka, rurka ta stodoła jeszcze taka mała, że...
Schudnij, a nie?
Co?
Grubasie.
Cieszę się. Kudasy, kudasy to są jedne wielkie ku... <clears throat> Nie będę mówił jak.
Ale co?
Co? Nie.
Ale nie no, powtórz. Pierwszą część.
Nie, po co? Nie, nie. Dziękuję.
Ja pierdzie. O, Lukas poszedł? Halo, halo, żyje? <laughs> A nie, no tak cisza nagle nastała się, nie ruszałeś nic.
Czemu? No, bo reklama mi weszła, wiesz?
Gierka dobrze nagrana, nie? Gdy czasem ja zapomniałem ustawić nagrywania gierki, nie? I nagrywał, nagrywał się cały ekran. I czasami się robił czarny ekran. Chyba że tego na filmie po prostu nie było widać, tylko O B S mi przetwarzał obraz w, w programie.
Raczej tak nie działa, no ale nie.
Ale pozdrawiam, nie? Serdecznie dziękuję za komentarz. Miły. Chciałbym więcej takich słyszeć. A Subika chociaż zostawił? Chyba że to już jakiś stały widz. A może zostawił Subika dopiero. Tak, do Lukasa na kanał idę, no. Zobaczyć, czy Subika mi ktoś dał. <laughs>
Nie, to mój kanał nie jest twoim jeszcze.
Oj, o! Dobrze, że powiedziałeś jeszcze. <laughs> Czyli rozumiem, że na wakacje go przyjmuję. Chłop, co porobił? Znaczy film. Sześć... No. Sześć tych.
Co?
Sześć łapek w górę mam pod ostatnim filmem z, z tego, z Państwowej Straży Pożarnej.
No widzisz. To dobrze.
Z pierwszym odcinkiem, nie? Oczywiście. A drugi na razie. Mm. Ale tu jedzą słomę, nie ostro. Beton chyba gryzą.
Mm.
Zęby w beton w, w ten wbijają, nie?
Mógłbyś chociaż im pościelić, jak teraz jest słoma, masz na przyczepie. Czy jak nie masz nic do roboty?
A właśnie, bo one nie mają słomy, tak? A. Tak, tak, tak. A, to faktycznie. Trzydziestka! Masz przepał dzisiaj. W ogóle, która to minuta odcinka? dwudziesta trzecia. Dobra. Ja gaszę, gaszę tą trzydziestkę. Jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawcie subika oraz strzelcie łapkę w górę. Wpadam również do Lukasa. Zapraszam, <laughs> wpadam, tak. Zapraszam <laughs> również do Lukasa na kanał, link oczywiście na dole w opisie. No i co? Do następnego. Na razie trzymajcie się i cześć.
Nara.